Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku kopertowym na kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj mamy kopertki z numerkiem czterdziestym siódmym Izuni, czyli Ibel, siedemdziesiątym trzecim Monisia Drapie, dziewięćdziesiąt sześć nasza Patty i dziewięćdziesiąt cztery również Patty. Także zaczniemy sobie, może weźmiemy czwórkę, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć weźmiemy na koniec, potem czterdzieści siedem, tak wymieszamy, żeby Patty była, wiecie, na początku i na końcu. <laughs> Tutaj o, raz się uda, raz się nie uda. Otwieramy kopertkę. Patty, trzymamy za ciebie oczywiście mocno kciuki. Tutaj mam H O, no właśnie, przybliżone. Co my tutaj mamy? Żółte z numerem dwudziestym czwartym. Ekstra linie z numerkiem dwudziestym czwartym żółte. Także lecimy. Tych zdrapeczek to już jest naprawdę taka... O, poczekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Hmm. Dziwne. A, bo jeszcze szczęśliwe trafy pewnie jakieś są. Dobra. To zobaczymy, bo mi tutaj zdrapek <laughs> brakuje. No dobra, zobaczymy jak to będzie. dwadzieścia cztery numerek. Patrycja, trzymamy za ciebie mocno kciuki, żeby tutaj coś fajnego wpadło. I tak jak mówię, nie przedłużam, tylko biorę się od razu za drapanie. Wiatrak i korona. Wiatraczek mamy tu. Mm. Tutaj i korona też jest. Dobra. I tu. I chyba już. Kolejne symbole to jest sakwa i rower. Sakwa. Mm-hmm. Tu jest sakwa, tu jest rower. Rower. Nie no, jakoś tak mi niedobrze się drapie po dwa symbole. Rower, rower. Dalej mamy klucz. Kolejny symbol to yy, księżyc. I na samym dole nie mamy księżyca. Potem mamy kwiatuszka. Dobra. Kolejny symbol to klapki.
Tutaj są klapki. Więcej nie widzę. Czy wy wszystko widzicie? Chyba tak. Mam nadzieję, że tak. Teraz będzie czapek, y, czapka. Tutaj, tutaj, tu. I w żółtej na końcu. Następnie mamy balony. Balony mamy. Kolejny symbol to okulary. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Dalej szukamy rolek. Tutaj są rolki. Mhm. Następnie mamy kości. Tutaj są. I tu. Dobra. Piłka. Następnie mamy loda. Cytrynę. Leżak. Jeszcze tu. Gwiazdeczka. Mamy. Dalej szukamy podkowy. Od samej góry jest. Tu. Krabik. Kraba nie widzę. O, ale gwiazdkę znalazłam. <clears throat> Popcorn teraz. Nie ma. Słonik.
Też nie ma. Motylek. Motylka też nie ma. Biedronka. Biedronka już się tutaj coś pojawia. Ale tylko jedna. Potem mamy słoneczko. <clears throat> Ale słoneczka nie mamy. I ostatnia jest moneta. Moneta jest tutaj, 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 tutaj i tutaj, więc niestety ta zdrapeczka jest pusta. Sprawdzimy kontrolne. P D H, tak jest. Kontrolne są różne. Bardzo, bardzo mi przykro. Ale jeszcze jest trochę szans. <laughs> Jeszcze jest parę zdrapek. Następna kopertka Izuni Ibel z numerkiem czterdziestym siódmym. O. Te y, koperty z poczty, te droższe, widać, że są lepsze, bo to jest taki kawałek y, kartki, a nie taka, jak to powiedzieć, no te ciężej oberwać. <laughs> O tak, dobra, czterdziesta siódma kopertka i tutaj u Izuni co mamy? Milion w banku z numerem drugim. To co, ostatni milion w banku będziemy drapać. Już wyławiam. O. Skończyliśmy już tak, mega linię, ekstra linię i milion w banku kończymy. Mega pensja, jeszcze dwie ostatnie sztuki zostały. Izunia, trzymamy mocno kciuki, szukamy e, sztabki, która nie mnoży, plik e, daje razy dwa, a safe razy pięć, ewentualnie wygrywające liczby. Tutaj już troszeczkę oddalę z wiadomych powodów, żeby było widać całą zdrapkę. O, dobra. Szukamy trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, siedemnaście, osiemnaście, jedenaście i dziewiętnaście. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Fajne liczby. A mamy tak trzydzieści, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści siedem, dwanaście boczek, czterdzieści sześć i czternaście. Dalej dwadzieścia pięć, piętnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, dziewięć, trzynaście, czterdzieści pięć, szesnaście, czterdzieści trzy, I trzydzieści sześć. Ostatni rządek. I mamy safe. Drugi safe na jedną paczkę? No safe. Wygraj pięciokrotność przypisanej do niego kwoty. O matko kochana, ta paczka to jest jakaś... Wow. <laughs> No, no tak, no był już jeden safe.
Szokujące.
Tu jest drugi safe. Na całą paczkę, kochanie, to jak się trafi safe, to jest super, a jak ktoś trafia, to nie była pełna paczka. Zamiast piętnastu było trzynaście, ja wziąłem trzynaście sztuk. O matko kochana, no brawo Iza, zobacz, super. <laughs> Jedyneczka i dziesiąteczka.
Ktoś tu ma szczęście.
No i Zuniu, co my tutaj mamy? Mamy stówę w tej zdrapce, brawo.
Wow.
Naprawdę, gratuluję. Pierwsza nagroda już jest, jak wiecie, yy, zgarnięta, tak? No bo, bo wpadła, wpadł safe z właśnie lepszą wygraną. Aczkolwiek, tak jak powiedziałam, jeżeli trafi się jakakolwiek stówka, to osoba, która ją trafi, dostanie ode mnie niespodziankę. Yy, dlatego Izuniu, niespodzianka ląduje u ciebie za to, że udało ci się trafić stówkę. Brawo, brawo, kochana, gratuluję. No powiem wam, że ja nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. Naprawdę nie wierzę. Nie znam kontrolnych, no ale safe to safe. To jest mega paczka. Mega. Ja jestem w szoku. <laughs> Dobra, lecimy dalej, bo ja tu się zachwycam, ale no kurczę.
Ale się trafiło.
Ale się trafiło. Ja się tak bałam, że nie będzie, yy, na przykład, no bo ja liczyłam na tą stówę. Ja się bałam, że nie będzie tej stówy, bo jak były dwie wykupione zdrapki, zostało trzynaście, no to ktoś mógł mieć szczęście. A ten ktoś wziął, wychodzi na to same pustaki i ja z trzynastu zdrapek mam wszystko, co najlepsze. No, no pięknie, brawo!
Hmm.
Ale się cieszę, kurczę, naprawdę się cieszę. Dalej mamy Monisia Drapie, siedemdziesiąta trzecia kopertka. Kurde, no wiecie co, jestem w szoku. W szoku jestem. Tutaj Monia, zaraz zobaczymy, co mamy. Co drapiemy. Mega pensja z numerkiem czternastym. Kochana, trzymaj mocno kciuki yy, za tą mega pensję. O, zostanie jedna. I zostało mi trzy zdrapki tylko. To ja się w niczym nie pomyliłam. Znaczy, nie, wydaje mi się, że coś tam, ja nie wiem, coś pomyliłam ze zdrapkami. Tutaj się okazuje, że zostało cztery, trzy zdrapki, no bo to będziemy drapać i pięć kopert.
Czyli albo gdzieś jest podwójna y, zdrapka, albo mam dwa szczęśliwe. Ja z tego co liczyłam, to już chyba było czternaście, chyba że się coś pomyliłam. Hmm? <laughs> No ale wiecie, przy tylu kopertach yy, i to naprawdę jest ciężko, naprawdę, uwierzcie mi. Także Monia, trzymamy za ciebie kciuki, czternastka, szukamy dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, trzydzieści cztery i dziewiętnaście. A mamy co? trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, szesnaście, trzynaście, czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, czterdzieści i trzydzieści sześć. dwadzieścia cztery brak, jedenaście brak, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia jeden. Dalej mamy dwójeczkę, szóstkę, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, osiemnaście, jeden, piętnaście i czterdzieści cztery. Niestety ta zdrapeczka jest pusta. Mamy y, G i J tutaj w kontrolnych. Ostatnia zdrapeczka na dzisiaj to jest Patty Klima. O, staram się, staram się nie mówić yy, nazwiska, ale wiecie jak to jest. Jak podpiszę tak, to potem tak mam. dziewięćdziesiąta szósta kopertka. Mamy tutaj co dzisiaj będziemy drapać. Nic nie będziemy drapać. Szczęśliwy traf, gratuluję. Patryśka, serdecznie Ci gratuluję. Wygrywasz gwarantowaną nagrodę, czyli szczęśliwy traf. Na karcie na społeczności tam jest, y, tam są numerki kopert, które zostały, więc y, napisz proszę, y, którą byś chciała. <laughs> Z tych wolnych oczywiście od jeden do czternastu. Y, I co? No bardzo Wam dziękuję. Dzisiejszy odcinek był mega szybciutki. Zostało, tak jak mówię, cztery kopertki na następną yy, zabawę. Został Bezaczek siedem, yy, Marysia M, M osiemdziesiąt sześć zero dwa, Izunia Ibel i właśnie nasza Patryśka. Także trzymamy kciuki i tutaj mam takie fajne, bo mam i dwadzieścia trzy i dziewięćdziesiąt dziewięć na ostatni odcinek. Trzymałam jedną taką y, wcześniejszą, można <laughs> powiedzieć. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. No i co? Trzymam kciuki za wszystkich. Wy też trzymajcie. Ja uciekam, a jeszcze w podsumowaniu powiem, że no zobaczcie, no wow, wow, pięknie. Stuwa w banku, no tego się nie spodziewałam. <laughs> Także brawo, y, taka dodatkowa nagroda y, dla Izuni ląduje za tą stówkę, tak jak obiecałam, tak też zrobię. Bardzo się cieszę, że ta stówka wpadła. No to co? Dziękuję za obecność, miłego dnia, buziaki, pa pa pa!